Kiedy warto rozliczać się na liniówce? Jacy przedsiębiorcy powinni pomyśleć o tej formie opodatkowania? Witam Cię serdecznie na naszym kanale, na którym opowiadamy o trudnych, prawnych, biznesowych kwestiach w zrozumiały sposób. I dzisiaj postaramy się odpowiedzieć na pytanie, przy jakim dochodzie warto pomyśleć o podatku liniowym. Postaramy się wziąć na warsztat 5 różnych dochodów, 2 miliony, milion, pół miliona, 200 tysięcy, 100 tysięcy, tak aby rzeczywiście przekrojowo przejść przez te wszystkie możliwe warianty. Oczywiście możemy mieć wariant powyżej 2 milionów, natomiast jak przejdziemy sobie przez rozliczenia, to na pewno zobaczysz, że czy to jest 3, czy 4, czy 5 milionów, to i tak tutaj skutek będzie podobny jak przy 2 milionach i zobaczymy, jak to nam wyjdzie, przy jakim dochodzie rzeczywiście się opłaca na tej liniówce być. No dobra, to przejdźmy sobie może na samym początku właśnie do tego dochodu na poziomie 2 miliony złotych. I tutaj mamy tak, 2 miliony złotych dochodu, składki ZUS-owskie, społeczne oczywiście trzeba zapłacić, w tym roku to już będzie 17 tysięcy, można byłoby w sumie to wziąć pod uwagę, składka zdrowotna 97 tysięcy, tak? Polski Ład wprowadził nam składkę zdrowotną liczoną od dochodu, 4,9 od dochodu, im wyższy, tym wyższa składka zdrowotna, podatek liniowy 375 tysięcy, danina solidarnościowa prawie 40 tysięcy, łącznie jak sobie zsumujemy te wszystkie kwoty, łącznie mamy 525 tysięcy złotych, więc de facto ponad 26% musimy oddać do państwa i zostaje nam na rękę 1 474 000. Natomiast jak mogłoby wyglądać to samo rozliczenie w przypadku na przykład spółki komandytowej? Gdyby to spółka komandytowa zarobiła 2 miliony złotych, my jesteśmy komplementariuszem, który ma główny udział w zysku, jak mogłoby to wyglądać? CIT-u taka spółka zapłaci 180 tysięcy, PIT-u zapłacimy 164 tysiące, składki społeczne oczywiście również zapłacimy, czyli te dokładnie tak samo jak na liniówce, natomiast składki zdrowotnej zapłacimy tylko 6 tysięcy. Tu mieliśmy 97, tu mamy 6, różnica kolosalna. Do tego nie mamy daniny solidarnościowej w spółce komandytowej, więc łącznie zapłacimy 362 tysiące. Tu mieliśmy 525 tysięcy, czyli różnica jest w mojej ocenie kolosalna, ponad 163 tysiące złotych na korzyść spółki komandytowej, biorąc pod uwagę tylko zmianę formy prowadzenia działalności z liniówki na spółkę komandytową. No dobra, to jakby to wyglądało w przypadku miliona? Tu mamy oczywiście podobną tabelkę, składka społeczna, zdrowotna połowę niższa, podatek, łączna suma obciążeń prawie ćwierć miliona, czyli znowu 1/4 niestety musimy oddać do państwa. Natomiast jeżeli my przy milionie dochodu przeszlibyśmy na spółkę komandytową, no to zapłacimy CIT-u 90, PIT-u 82, składka społeczna, zdrowotna oczywiście zryczałtowana, żadnej daniny solidarnościowej i łącznie zapłacimy 191 tysięcy złotych, czyli różnica ponad 56 tysięcy znowu na korzyść spółki komandytowej. Więc jeżeli nasz dochód kręci się wokół miliona lub ponad milion, Zdecydowanie nie warto być na liniówce i myślę, że te dwie tabelki zdecydowanie to pokazują. Jeżeli masz taki dochód, ja bym się zastanowił nad przejściem na jakąś inną formę opodatkowania czy formę prowadzenia działalności. No dobra, a jeżeli mamy ten dochód niższy, powiedzmy pół miliona złotych, w przypadku liniówki składka ZUS-owska, zdrowotna, podatek, łącznie zapłacimy 128 tysięcy złotych, czyli efektywna skala obciążeń 26%, czyli od tych naszych zarobionych 500 tysięcy 128 musimy niestety oddać do państwa. Jakby to wyglądało w przypadku spółki komandytowej? Tutaj pozwoliłem sobie delikatnie zoptymalizować tą spółkę komandytową, żeby ona nam się dalej opłacała. I tutaj wprowadziliśmy jeszcze wynagrodzenie za prowadzenie spraw spółki dla komplementariusza na skali podatkowej, więc 120 tysięcy mamy niższy ten dochód, 380 tysięcy, a od tego płacimy podatek na skali i łącznie w przypadku takiej spółki komandytowej, która zarobi pół miliona złotych, zapłacimy 95 347, czyli znowu zdecydowanie mniej niż w przypadku działalności na liniówce. Tu oczywiście w miejsce spółki komandytowej można byłoby pomyśleć nad na przykład spółką z o.o. I wtedy też optymalnie ją gdzieś tam poukładać. Ostatnio, 2 tygodnie temu też zrobiłem taki film właśnie 500 tysięcy w przypadku spółki z o.o., jakimi sposobami można sobie gdzieś tam te środki ze spółki wypłacić, tak aby to nam się opłacało finalnie, więc tutaj zdecydowanie jesteśmy w stanie przy kwocie pół miliona dochodu tak gdzieś tam poukładać sobie te rozliczenia, żeby wyjść zdecydowanie korzystniej niż po prostu 130 tysięcy i prawie 27 efektywnej skali obciążeń. Więc jeżeli mamy dochód również gdzieś tam między milion a pół miliona, również jak najbardziej nie opłaca się być na liniówce. No dobra, a jeżeli ten nasz dochód jest jeszcze niższy, 200 tysięcy. Przy dochodzie 200 tysięcy składka zdrowotna już aż tak bardzo nie kłuje w oczy, mamy tylko 9 tysięcy, podatek 33 tysiące złotych, więc łącznie zapłacimy 56 414, czyli efektywna skala obciążeń 31%, prawie 32%. No tutaj oczywiście te składki społeczne nam zwiększają tą efektywną skalę obciążeń. No i w przypadku, gdy generujemy 200 tysięcy złotych, a przeszlibyśmy na spółkę z o.o., no to jest szansa, że zapłacimy zdecydowanie mniej. Oczywiście tą spółkę z o.o. można zoptymalizować bardziej niż w tym przykładzie. Natomiast ja chciałem pokazać, że nawet jeżeli my w tej spółce z o.o. nie chcemy korzystać z nie wiadomo jakich mechanizmów, jeżeli chodzi o optymalizację, i po prostu nawet sobie wypłacimy 1/4 dywidendy, bo ta tabelka nam to zakłada, to również zapłacimy mniej, ponieważ dochód spółki 200, wynagrodzenia za Przepraszam, z artykułu 176 KSH 120 tysięcy, czyli mamy już dochodu do wypłaty 80, najem 30 tysięcy, od tego oczywiście płacimy podatki, no i dochód spółki zostaje 50 tysięcy. Płacimy od tego CIT 4,5 tysiąca i pozostałą kwotę, która nam została, wypłacamy dywidendą, czyli najmniej opłacalnie jak się da, czyli płacimy dwa razy podatek, no i finalnie zapłacimy 26 135. Tu mieliśmy 56 tysięcy, czyli łączna gdzieś tam różnica to jest ponad 30 tysięcy, nawet przy założeniu, że my wypłacamy sobie pieniądze z użyciem podwójnego opodatkowania w spółce z o.o., czyli wypłacamy w formie dywidendy pieniądze. I dalej to się opłaca bardziej niż spółka, niż podatek liniowy, a oczywiście tą spółkę z o.o. można byłoby jeszcze bardziej zoptymalizować, więc finalnie ta suma obciążeń zdecydowanie pewnie gdzieś tam poniżej tych 20 tysięcy bylibyśmy w stanie zejść. No i to pokazuje, że nawet jeżeli mamy ten dochód na poziomie, wydawałoby się niedużym, 200 tysięcy złotych, to dalej ta liniówka nam się po prostu nie opłaca. No i ostatni przykład, 100 tysięcy złotych. Może przy tego typu dochodzie ta liniówka nam się w końcu opłaci. Składkę zdrowotną już zapłacimy tylko 4 tysiące, podatek 15, efektywna skala obciążeń już wychodzi nam na poziomie 40 550. 40,55%, czyli łączna suma obciążeń 33 362. No i teraz, gdybyśmy przy tym dochodzie 100 tysięcy złotych dalej prowadzili działalność w formie jednoosobowej działalności, ale przeszli na skalę podatkową, to jak się okazuje zapłacimy jeszcze mniej, ponieważ możemy skorzystać z kwoty wolnej od podatku 30 tysięcy, mamy niższą stawkę podatku, bo 12%, ok, składka zdrowotna jest wyższa, bo 9% od dochodu, a nie 4,9%, natomiast w ogólnym rozrachunku wychodzi ta skala podatkowa i tak taniej, bo mamy 28, tu mieliśmy 33 tysiące, więc skala podatkowa zdecydowanie bardziej się opłaca, więc nawet przy dochodzie 100 tysięcy złotych bardziej się opłaca przejść na skalę podatkową niż być na tej liniówce. No oczywiście możemy też przejść na spółkę z o.o. I tutaj znowu taki wariant bardzo bezpieczny, to znaczy wypłacamy sobie wynagrodzenie jako członek zarządu 60 tysięcy, już nawet nie artykuł 176 KSH, tylko zapłaćmy tą składkę zdrowotną od wynagrodzenia członka zarządu, zostaje nam dochód 40, wypłaćmy to dywidendą, czyli 36 tysięcy wypłaćmy sobie dywidendą i dalej zapłacimy mniej, bo 19 tysięcy niż w przypadku liniówki. Więc nawet przy dochodzie 100 tysięcy złotych, jeżeli nie skala podatkowa, czy nawet nie spółka z o.o., to właśnie skala podatkowa. Więc nawet przy tym dochodzie 100 tysięcy złotych po prostu rozliczenie w formie liniówki się nie opłaca. No i niestety konkluzja jest taka, że ciężko znaleźć dochód, przy którym ten podatek liniowy się opłaca. No niestety to wprowadzenie tej składki zdrowotnej i faktycznie zwiększenie podatku z 19 na 24, no bo liczymy tą składkę zdrowotną jako podatek, spowodowało, że niestety te rozliczenia na liniówce zdecydowanie się rozjeżdżają i po prostu nie warto na tej formie opodatkowania po prostu prowadzić działalności.
Jeżeli myślisz właśnie o przejściu z liniówki, to warto zastanowić się właśnie nad spółką komandytową, nad spółką z o.o. W opisie masz link do kalendarza, możesz sobie wybrać gdzieś tam dogodny termin spotkania i możemy wspólnie gdzieś tam przez te Twoje rozliczenia przejść i zastanowić się, co z tą liniówką można byłoby zrobić. Natomiast no, konkluzja z tego filmu jest taka, że raczej na liniówce tej działalności nie opłaca się prowadzić. A tutaj jeszcze jedna może taka ciekawostka, która teraz mi się szybko przypomniała. Mamy już pierwsze dane chociażby za 2022 rok, jeżeli chodzi o składkę zdrowotną, od stycznia do października i łącznie różnica właśnie za te 10 miesięcy w 2022 roku już po Polskim Ładzie, a 2021, jeżeli chodzi o składkę zdrowotną, to jest ponad 7 miliardów. To znaczy przez pierwsze 10 miesięcy 2022 roku do państwa wpłynęło 7 miliardów więcej składki zdrowotnej niż w roku poprzednim, czyli rzeczywiście ten Polski Ład spełnił swoją funkcję, to znaczy dostarczył do państwa więcej składki zdrowotnej, bo aż 7 miliardów. Natomiast jak sobie spojrzymy, skąd ta składka zdrowotna pochodzi, to prawie 6 miliardów pochodzi właśnie od przedsiębiorców na liniówce i to oni niestety są głównym poszkodowanym Polskiego Ładu, czyli podatnik na liniówce w dużej mierze właśnie przyczynił się do tego, że ta składka zdrowotna są te wpływy z tej składki zdrowotnej są po prostu wyższe, bo 6 miliardów to jest liniówka, a pozostały miliard to są właśnie ryczałtowcy czy wspólnicy spółek, więc ci, co są na liniówce, niestety trochę mówiąc brzydko, ale opłacają inne formy prowadzenia działalności, więc no myślę, że jest to też taka ciekawostka, która może skłoni do zastanowienia się, czy aby rzeczywiście ta liniówka dla mnie jest najlepszą formą prowadzenia działalności. Bardzo dziękuję za dzisiaj. Widzimy się oczywiście za tydzień. Teraz masz tutaj do wyboru jeszcze dwa kolejne filmy z naszego kanału. Jeżeli byś chciał dowiedzieć się trochę więcej właśnie o spółce z o.o., o spółce komandytowej, to możesz sobie tutaj te filmy obejrzeć i zastanowić się dokładnie, czy poznać, jak te rozliczenia w tych spółkach wyglądają, tak aby móc po prostu podjąć decyzję, czy warto byłoby przejść z tej liniówki, a jeżeli warto, wydaje mi się, że to dzisiaj pokazałem, to na co? Czy na komandytową, czy na spółkę z o.o., czy może na ryczałt, to oczywiście zawsze trzeba dokładnie policzyć. Za dzisiaj bardzo dziękuję. Widzimy się w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego. Do widzenia.